Umowa z obecnym wykonawcą została w Bogdańcu już rozwiązana, natomiast po dokonaniu inwentaryzacji i ponownej wyceny niedokończonych prac stwierdzono, że brakuje tych środków, ponad 2 650 000. Szukaliśmy długo tych środków w budżecie, ale udało się i mogę już ogłosić, że Sejmik Województwa Lubuskiego na ostatnim posiedzeniu zatwierdził zwiększenie tej inwestycji o wspomniane 2 650 000 na dokończenie prac budowlanych właśnie w Zagrodzie Młyńskiej. Tam naprawdę pozostało już około 15-14%.
Tak naprawdę większość tego projektu jest już zrealizowana. Zostały nieliczne roboty budowlane do wykonania, około 15% i na te roboty jest ogłoszony przetarg do 31 sierpnia. Czekamy na rozwiązanie tego przetargu i mamy ogromną nadzieję, że uda się wyłonić wykonawcę, który dokończy roboty budowlane, a gdy tylko ten etap się zakończy, to już wchodzimy z aranżacją wystaw. Mamy gotowe projekty, wizualizację aranżacji przestrzeni wystawienniczej. Wystarczy tylko tę przestrzeń urządzić. No i jeszcze dodatkowym takim zadaniem, które jesteśmy zobowiązani w ramach projektu zrealizować, jest konserwacja wybranych zabytków ruchomych, które z jednej strony będzie można podziwiać na ekspozycji wewnątrz, a z drugiej tutaj w plenerze. Zakładamy, że otwarcie nastąpi na pewno w połowie 2023 roku, natomiast nauczeni doświadczeniem z ubiegłych lat i tym, co dzieje się aktualnie na rynku, no to jest po prostu założenie. Jest bardzo dużo czynników, na które nie mamy wpływu i nie jesteśmy w stanie ich przewidzieć. Natomiast planować musimy i taki jest plan, żeby latem za rok już było można zwiedzać to muzeum. Co będzie ciekawego? Przed remontem tylko 1/4 tego obiektu była dostępna dla zwiedzających, reszta była wyłączona ze względu na zagrożenie życia. I ten stan zabytku, w którym on się znajdował, no wymagał uratowania go po prostu i my to robimy.
Po zakończeniu remontu Zagrody Młyńskiej będziemy eksponować tutaj zabytki etnograficzne związane przede wszystkim z przemiałem zboża, głównie oczywiście zabytkowe wyposażenie młyna, śrutowniki, mlewniki do przemiału zboża z początku XX wieku, ale też domowe narzędzia do przetwórstwa ziarna, czyli żarna, stępy do przetwarzania ziarna na kaszę, różnego rodzaju domowe śrutowniki, między innymi też powstałe w Landsbergu albo w Jeninie, i narzędzia rolnicze związane z hodowlą zwierząt. Taką ciekawostką, na przykład sztuczna wylęgarnia jajek kurzych i bażancich z początku XX wieku, czy na przykład maszyna porodowa dla cieląt. Też takie coś mamy z początku XX wieku.